Tak jak poezja Luljety Lleshanaku jest kryształem, tak czystym, nieskazitelnym, tak poezja Marianny Kijanowskiej jest ciałem, bólem, cierpieniem, krwią.
Z całą pewnością obydwie te propozycje poetyckie są takie, które się dopełniają i pokazują prawdopodobnie dwa skrzydła doświadczenia, które są udziałem nie tylko nacji poetek i ich samych osobiście, ale też myślę sporej części Europy Wschodniej, która w różnych tempie i według różnych scenariuszy wychodziła od sytuacji zniewolenia do sytuacji wolności, praktykowania wolności, poszukiwania form wolności.
Pierwszy raz w historii Europejski Poeta Wolności przyznajemy dwie równorzędne nagrody, honorując dwie wspaniałe europejskie poetki. Bardzo się cieszę, że w Gdańsku od ponad dekady tworzymy Bibliotekę Europejskiej Poezji. To ważny wkład nie tylko w polską, ale i europejską kulturę.
Transformująca, transcendentna, czyli wychodząca poza zwykłe nurty myślenia, zwykłe ścieżki, którymi podąża nasz umysł, a jednocześnie trzymająca się blisko ziemi, anegdotyczna, obrazowa, mądra.
Poezja przywracająca porządek światu. Po kataklizmach i po falach przemocy, czyli tak naprawdę taka ratująca moc poezji.
To jest mówienie w przypadku Lleshanaku przez ściśnięte gardło. Z taką dyscypliną niesamowitą, jak krzesanie kryształu, ciosanie kryształu.
W przypadku Marianny Kijanowskiej to by był zakres słów związany raczej z emocjami, z bólem, z cierpieniem, z wszechobecnością śmierci, z rozpaczą.
To jest rodzaj trenów, że to są pieśni żalu.
Jest wybuchem. A nie zgiełkiem, tylko krzykiem, w którym oczywiście istnieje melodia, ale to jest melodia potężna.
Kijanowska dociska, to znaczy mówi, ogarnia, mówi, że nie ma wyjścia, że to jest coś, od czego wzroku nie powinniśmy odsuwać, prawda, nie odwracać się od tego, dociska. I to jest tym bardziej dzisiaj ważne, to znaczy wiemy, że jesteśmy w takiej sytuacji, że nie możemy się odwrócić od tej wojny i ta poezja zwraca nas twarzą do tej rzeczywistości, znajduje dla niej język, znajduje dla niej dykcję i prawdę i w tym jest mistrzostwo tej poezji.
Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie wiersze muszą być o wolności w takim sensie dosłownym, ale też jest bardzo ciekawe pytanie, czy może sama poezja jest formą bycia wolnym człowiekiem.